Witajcie w czwartek. To taki szczególny czwartek. No, nie tylko dlatego, że jesteśmy tydzień przed Wielkim Czwartkiem, ale myślę, że jest wiele rzeczy, które wśród nas się dzieje. Jest wiele ludzi, którzy zaczynają mieć pretensje jedni do drugich. Jak to jest z przebaczeniem? Jak to jest z wyciągnięciem ręki do kogoś? Jak to jest z szacunkiem dla kogoś, kto jest różny ode mnie, może czasem widzi świat inaczej niż ja? Czy od razu musi być moim wrogiem? Jak to jest z naszą relacją do tych, którzy nas skrzywdzili? Czy chcemy zapiekać się w naszej złości? Czy może żyć inaczej? To nie jest manifest polityczny. Ale to jest raczej coś, co wynika z dzisiejszych tekstów. Posłuchajcie proszę. W Ewangelii Mateusza w 18 rozdziale, w wierszach 21 i 22, tak ewangelista opisuje sytuację. Piotr przychodzi do Pana Jezusa i mówi: Panie, ile razy mam odpuścić mojemu bratu, jeśli przeciwko mnie zgrzeszy? Czy aż 7 razy? Wiecie, dla Żydów to było bardzo proste. Zwyczajowo odpuszczało się 3 razy. I koniec. I pozamiatane. I kiedy Piotr przychodzi i pyta Chrystusa, to podaje taką ciekawą liczbę, bo on mówi, czy aż do 7 razy? A więc dużo więcej niż wymagało tego prawo. Dużo więcej niż było w tradycji. A co mówi Pan Jezus? Nie mówię ci do 7, ale do 77 razy. To znaczy ciągle i ciągle i ciągle. Co to za szaleństwo możesz powiedzieć, nie? Czy można komuś ciągle i ciągle i ciągle przebaczać? No a jak Pan Bóg postępuje z tobą? Czy On nie przebacza ci ciągle i ciągle i ciągle i ciągle? Czy Pan Bóg faktycznie jest taki, że jak zawinisz, to jest tym, który jedzie po tobie na przykład, tak? I mówi obraźliwe słowa na ciebie? Nie. Psalmista w 25 wierszu, w 25 psalmie, w 8 wierszu mówi tak. Pan jest dobry i prawy, dlatego wskazuje drogę grzesznikom. Drodzy, te dzisiejsze teksty z jednej strony pokazują nam Pana Boga, który w sposób wyjątkowy się o nas troszczy, który w sposób wyjątkowy nas traktuje, a z drugiej strony zachęcają nas do tego, żebyśmy w wyjątkowy sposób, w podobny sposób do Pana Boga traktowali tych ludzi, którzy nam zawinili, tych ludzi, z którymi się nie zgadzamy, tych ludzi, do których jest nam daleko.
Bo na tym polega bycie chrześcijaninem, że stajemy się podobni do Chrystusa dzięki Jego miłości. Co o tym myślisz? Życzę Ci dobrego dnia. Do zobaczenia jutro.